Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak dostać się do tutaj wioski w Endzie i jak zdobyć elytrę. Dobrze. Aby tego dokonać, musimy zdobyć jakąś enderperłę i po pokonaniu smoka zostaje stworzony taki portal, zostaje stworzony taki portal, do którego możemy się przenieść tylko mm, używając w sumie perły. No i po prostu klikamy tutaj, o, perełko i zostajemy przeniesieni, przeniesieni do takiego świata. I teraz tak, aby zdobyć elytrę, <clears throat> potrzebujemy znaleźć, e, potrzebujemy znaleźć um, takiego, um, takiej twierdzy ze, ze statkiem. W sumie zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Oczywiście to nie, nie, nie musi być wcale takie proste na sam początek, ponieważ też losuje, spawnuje się dość losowo. I może to nam chwilę zająć, zanim cokolwiek tu znajdziemy. Ale na pewno tego nie przegapicie, jeśli już to zobaczycie. A ma sobie, sobie tutaj polecę, tak żeby wam to mniej więcej pokazać. Wiadomo, na survivalu jest to trochę cięższe, ponieważ jednak nie możemy latać. O, o, ale oczywiście mam do dyspozycji perły, więc też tu nie ma jakiegoś super problemu z tym. No ale okej, ja tu tutaj szybko spróbuję to znaleźć. Dobra, o, właśnie. Musimy znaleźć coś takiego, to jest taka właśnie twierdza w sumie, z właśnie obok mamy statek. I aby zdobyć elytrę, musimy właśnie sobie tutaj wejść. Musimy uważać na te mopki. Te mopki, jak w nas strzelą, po prostu zostajemy, mm, nakładają na nas jakby taką lewitację i przez to mm, no musimy uważać, żeby nie spaść na jakiejś z wysokości, jeśli nie mamy... Oj, <laughs> zacząłem spać. Jeśli nie mamy żadnych odporności, żeby po prostu nie zginąć. Ok, no i wchodzimy po prostu na ten statek. Dobra, tutaj sobie to zniszczymy. I musimy znaleźć skrzyneczkę. Znaczy skrzyneczkę. Ramkę. Właśnie to jest jedyne miejsce, gdzie to nam się zespełnuje. Czemu on <laughs> zniknie? Dobra. To jest jedyne miejsce, gdzie się spawnuje, czyli ta ramka. I musimy ją wtedy zniszczyć, a po prostu wyciągnąć sobie skrzydełka. I no i, no i mamy. I możemy sobie elytrą latać. O, elytry. Pyk, zakładamy. No i mamy. I mamy i możemy dzięki temu latać, lewitować sobie, przytrzymując spację. No i tak to działa. Oczywiście, mając fajerwerki, Możemy prawym przyciskiem nacisnąć. Um, czekajcie, musimy... No tak, jest na kreatywie. Game mode survival. I jeśli podskoczymy... Ej, kurde, musimy, czekajcie. No. O. I musimy w górę patrzeć i wtedy wystrzelimy fajerwerkę i możemy latać. I możemy używać tych fajerwerek też w powietrzu, żeby po prostu się rozpędzać i... Tylko musimy uważać z lądowaniem, żeby tutaj <laughs> nie zginąć głupio. No i możemy sobie lewitować po prostu. Tutaj fajnie. No a jak widzicie, walnąłem w drzewo i już trochę H P straciłem. No i tak to wygląda. Mm, mniej więcej tak właśnie możemy dostać się do tej wioski, tak możemy znaleźć sobie elytry i... No, no i to by było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!